Nie ściągamy tego zawrotu.
Gdzie? Za kostkę na Orlenie nie stać mnie.
No bo ogólnie chodzi o to, że jesteśmy sobie na Orlenie. Już po wszystkim. Jedliśmy właśnie wieczerze. I tam, no nie wiem, czy ci się udało uchwycić.
Mamy nagrania, jak szkolisz dzieciaków.
Tak, dorwały, dorwały się dzieciaki do żaby.
Jacek prowadzi wykład. Miał zjebać dzieciarnię, a oprowadza ich po wnętrzu.
I już nas tutaj ostro molestowało to, żeby ten, ten samochód odpalić. I jak Kolas na początku nie był taki chętny, ale jak teraz słyszymy ich okrzyki radości przy
Radości.
No to jednak
żabie, jak oglądają nasz, znaczy no Mateusza kanał na tym, na Instagramie, no to chyba coś jednak z tego będzie i będzie vendetta na Orlenie.
będzie u tu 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 tu. <laughs> Będzie?
<laughs> Przekonacie się. Dalsze oglądajcie do końca.
Jedziemy na Rakszawę!
A few moments later.
Jak jest? Zajebiście! Jak jest? Nie śpimy! Co, co, co? Nie, dobrze jest, dobrze jest. Ten jest dla miękkich! Uuu! Jazda! Ale tu boki wywalił. Ściągaj żabę. Ściągaj żabę.
Jest się w domu.
Zamkniętych oczach.
Nie jak kobieta, że jak
No! God, please, no! No! No!
To mówią, historia kołem się zatacza. Co się stało?
Sworzeń numer dwa.
O nie!
No i dlaczego warto mieć prasę w samochodzie?
Uniwersalna.
Weronika, a wiesz, że on jeździ z zamkniętymi oczami?
Kurwa, no zabijajcie sobie!
Ale wiesz co? No bo on się boi, no nie?
Powiem ci tak, jeszcze nigdy nie umarł.
Bartek, co się stało?
Eee, dziele oknie wyleciało.
Znowu?
Znowu. Chyba dyfer. No dyfer poszedł. Za dobrą
To był S R dwadzieścia D, e, który w zimie prze, przeistoczył się w J Z. I o, tak finalnie jeszcze nie jest skończone to, no nie? Jeszcze alkohol, wiesz, klatka, e, e, no dokładnie, może nitro na podtrzymanie turba, no nie? Żeby były, wiesz, do wtrysk. Tu stań sobie na środku, tu stań, bez beki.
No to odpowiadając na Bartka zaproszenie, jesteśmy. Przyjechaliśmy rano, jeszcze była szybka akcja ze zmianą opon.
U chłopaków, co od Dawida załatwił mega szybko.
Postaraliśmy się, żeby nawet w niedzielę z rana ogarnąć opony, żeby Kolas miał tu pole do popisu.
Też byliśmy
No, udało nam się to zrobić w pięćdziesiąt minut, więc to jest już...
mega
Tak, szatoba dla chłopaków, co zmieniali.
A kompletów było sporo, więc to też...
No, jesteśmy po całym dniu jazdy na torze Krzywa, na Street Unity One Stage.
Potem powrót z Wrocławia do Krakowa, z Krakowa tutaj.
Spanie, spanie to możemy zapomnieć.
Można tego nie nazwać.
To można powiedzieć, to było tak, szybki prysznic, jeszcze szybsze spanie, mała...
<laughs>
Ogólnie chłopaki przyjechali, bawią się fajnie. Kolas fajnie, że tak powiem, brzydko dupę ratuje, wożąc Po trzy osoby z Drift Taxi w tej R X osiem.
Bus taxi.
Cicho, kaski.
<laughs>
Dobrze, nie fake taxi.
Ta. Ludzi naprawdę kupę dzisiaj przyjechało, przewiozło się Drift Taxi, naprawdę ogromną ilość. E, no, publiczność dopisała.
Publiczność dopisała. Jak na pierwszy event tutaj e, na placu, to naprawdę mega dużo osób. My upaliliśmy, nie wiem, ze dwadzieścia opon, gdzieś tak, ale to chyba już będziemy zostawiać na kolejny event powoli na do Moto Show w Krakowie.
Tak, to będzie dziesiątego jedenastego września. Także tam też nas możecie spotkać. Jedna przygoda dzisiaj, powtórka, sworzeń wahacza się ścięło.
Teraz z drugiej strony było najpierw z lewej strony od kierowcy na rondzie w M jeden koło Krak- w Krakowie. Szybka wymiana, bo już mieliśmy doświadczenie z Jackiem i dzięki Krzyś Krzyśkowi możemy jeździć dalej, upalać.
No to było jakieś pół godzinki.
Także warsztat wymiany zawieszenia to możecie otwierać. <laughs> I to nawet mobilny.
Mobilny, mobilny.
Troszkę na śmieciówkach jeździłem, to było troszeczkę jakby lodowisko. Nowe jak za, założyłem, to <laughs> musiałem kolasa dobrze kopać za kolasem, żeby do niego dojechać, bo mi brakowało obrotów. Wciąż i nadal brakuje tej turbiny. Będziemy na jesień coś, jakiś progres robić, żeby, żeby była ta turbo.
Jest plan. Studzimy auto, bo teraz mieliśmy maraton, no, można powiedzieć.
<laughs> Jeden za drugim.
Nie doszło do stu stopni, dobra, dawaj. <laughs> Impreza na duży plus.
Mega duży plus.
Łączymy tak naprawdę pożyteczne z pomaganiem, bo pobawimy się, bo pomożemy też Poli. No fajny plac, aczkolwiek no jakby więcej, na pewno jakby więcej osób takich z gmin czy jakichś ważniejszych osób odzywało się do Dawida i Bartka, no to byłoby częściej takie spoty.
Decyzyjny.
No jak widać jest rzesza ludzi, których to interesuje. Street Taxi jest skromna opłata, która pomaga na pewno w jakimś stopniu.
Która trafia, trafia do, do puszek, nie? A dzięki temu, dzięki temu nie dość, że ludzie, ludzie mają fan z tego, że mogą popatrzeć, mogą realnie na prawy fotel wsiąść, zobaczyć.
No i ludzie się bawią, tak? Jakieś emocje. Zobaczyć tak naprawdę, z czym to się wiąże, a nie, że
Dokładnie.
Tak.
drift jest czymś niebezpiecznym.
Jak to mówił Jacek w odpowiedzi na Bartka zaproszenie, jeździmy dla Poli. Pokazuje, jak motosport może pomagać w większej skali, tak?
Nie, nie szkodzić, a pomagać, tak?
Więc
Wszyscy burmistrzowie, wszyscy wójtowie, jeżeli macie mały plac, odzywajcie się do, do nas. Chętnie zrobimy u was imprezę. Kolas przyjedzie, zrobi zadymę. <laughs>
Jest trochę głośno, jest trochę dymu, ale jest o wiele więcej pomocy
tak jak widać
Widać, widać to po
dla innych.
po
zainteresowaniu.
Tak.
zainteresowaniu,
Sama ciekawość ludzi, gdzie, gdzie przychodzą i pytają.
No tak jak tutaj wspominaliście, mąż by kupił żonie, żeby też zobaczyła, a ona wysiada z samochodu i mówi, ale fajnie.
żeby się odważyła.
No fajnie, nie wiecie, nie chciała, ale po przejeździe już tak.
Raczej na tak było.
Ciężko było ją wsadzić.
Tak, no na początek tak, a później już...
Po przejeździe już się...
Tak, tak. Wszystko się zawsze...
Już nie chciała wychodzić, czekała na zmianę kół.
Ale też jak będziecie widzieć na przebitkach u Bartka, czy to u nas na kanale, e, gdzie was zapraszam, żebyście zobaczyli, co się u Bartka dzieje.
Nawet męża nie szukała.
Do nas łapkę do góry, subskrypcję, jak najbardziej. E, zobaczycie, hashtag żabateam.
Hashtag, hashtag żaba team.
Zobaczycie, że naprawdę każdy event, na którym jesteśmy, gdzieś się pojawiamy, jest mnóstwo ludzi. To nie jest pięć dziesięć osób, to jest naprawdę masa ludzi przychodząca.
To są, to są, set, to są setki.
No nawet bym powiedział, że mm, przewinęło się tu ponad tysiąc osób, albo lepiej nawet, co nie?
No w szczególności, że jeździmy od rana i tak naprawdę nie mieliśmy, no może tam pół godziny
Tak.
I to też nie była jakaś mega rozreklamowana
takiej przerwy na szybkie jedzenie.
Tak, tak, to była...
impreza, tylko po prostu regionalnie.
Ogólnie zrobiliśmy skromną imprezę, która przyciągła naprawdę multum ludzi, gdzie się tego nie spodziewaliśmy. Także yy, to wam publice też dużo bardzo zawdzięczamy, że pojawiliście się, bo każdy, każdy kto się pojawił, podejrzewam, że rzucił tą symboliczną nawet złotówkę do puszki, która ma naprawdę duże, duże znaczenie, nie? A dzięki temu my możemy działać i nas motywuje do dalszych działań, żeby to organizować kolejne eventy.
Dokładnie, no. Dla jednego to jest tylko złotówka, a dla kogoś to jest aż złotówka, tak?
Tak, tak, no.
Osoby przychodzą, wbijają piątki, patrzą pod silnik,
Nawet same proszą, żeby podnieść maskę.
pod maskę.
No i na następny event postaramy się mieć małą niespodziankę.
Siadaj. Doszedł do nas Dawid. Był zajęty, bo musiał ogarniać ludzi z taksi.
Drift Taxi, ludzi.
Muszę wozić ludzi, bo im się nie chce.
Trochę, trochę, trochę nam przeszkadzał w nagraniu, bo tam hałasował, robił rondo, robił rondo. Nie chciał z niego zejść.
Jakby nie mógł tam dalej robić, ale okej. Co ci się najbardziej podobało, tak, z dzisiejszego dnia?
Wiesz co, frekwencja ludzi, nie? Byłem, ja jestem nadal w szoku, że tyle ludzi przyjechało i licytacje fajnie poszły.
Pierwsza impreza, no nie?
Pierwsza impreza w Rakszawie. Ludzie jak najbardziej zadowoleni. Do Drift Taxi do tej pory kolejka, podejrzewam, że jeszcze z osiemdziesiąt osób byśmy puścili na, na Drift Taxi, a już czasu nie mamy, nie?
Jest czas pomyśleć może nad jakimś większym placem, torem, czymkolwiek, spróbować gdzieś uderzyć, znaleźć sponsorów, cokolwiek.
Tu odbijamy piłeczkę do burmistrzów wójtów.
Tak.
Dokładnie.
<laughs>
No podejrzewam, że tu z pięć gmin przyszło w koło.
No, jak nie więcej.
Na tym wszystkim musimy już zakończyć, bo mi tu moja żona, Dawid, pokaż ją, pokaż ją. Macha właśnie, że nam się tworzy, tworzy duża kolejka na Drift Taxi.
Ma przejebane.
Na mnie Dawid.
My uciekamy, na... lecimy dalej walczyć dla Poli, każdą złotóweczkę, więc
Ale we wrześniu kolejna impreza. Taką damy takie wstępne info.
Wstępie, wstępne informacje właśnie, że we wrześniu, można bli bliżej powiedzieć, że w mieście, bardzo fajny plac.
We wrześniu w mieście
Jak zwykle co? Robimy to wszystko dla Poli, jak zwykle.
nie zwalniamy.
Łapka w górę, subskrypcje, oczywiście u mnie to samo.
zostawcie też komentarz.
I wsparcie możecie wykupić.
Co, co byście chcieli widzieć?
Zostawcie, zostawcie komentarz, co byście chcieli zobaczyć, Gdzie, jak, może by coś wymyślił, coś takiego.
Albo też nawet sugestie, co byście poprawili.
Tak, co byście chcieli zobaczyć w materiałach wideo na przykład.
A tak naprawdę to to nie jest Kolas, tylko Mateusz. Cześć.
<laughs>
Gdzie ja go sprzedam? No i co?
Chyba się udało.
Dzieciaki się doczekały. Grzejemy furę i będzie utu tu tu.
Co? Będzie ututu?
No czekaj, sprawdzę jeszcze tylko temperaturę oleju, żeby było prawdziwe ututu.
Może jeszcze nie ostygło?
No jest szansa.
Mateusz, powiedz, czemu to tak nierówno pracuje?
Bo grzejemy, żeby było szybciej. Chcemy dzieciaki uszyć.